Siemaneczko, witam Was serdecznie. Kolejny dzionek poszukiwań. Jak widzicie, ja właśnie cisnę na miejscówkę. Auto tam musiałem zostawić. W sumie to w planie był dzisiaj wypad na rowerze, bo tam akurat gdzie idę, no to najlepiej dostać się rowerem. Ale że pogoda dzisiaj jest taka trochę w kratkę, także no nie chciałbym jakoś na rowerze jeszcze moknąć. I no dzisiaj przyjechałem autem, ale muszę, mówię, no kilometr praktycznie z Bucisza teraz cisnąć. I to w sumie też jakieś górki tam przede mną, więc no trochę będzie wyprawa, ale no mam nadzieję, że się opłaci. Tym bardziej, że idę w miejsce, gdzie ostatnio znalazłem tą srebrną monetkę papieską. Bardzo ciekawa monetka. No i właśnie idę tam pokręcić się troszeczkę w tym miejscu. Mam nadzieję, że coś wpadnie godnego uwagi. Teraz druga sprawa, będzie konkursik, tak jak powiedziałem, na 1000 subów. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. No i konkursik będzie, myślę, bez jakichś tam udziwnień, tak jak w ostatnim moim konkursie, czyli oglądajcie, gdzieś tam wyskoczy pewne słowo magiczne. Potem proszę podać je w komentarzu, a za tydzień będzie losowanko. No i jeden z Was, myślę, że ucieszy się. Nie będę mówił, co to będzie do wygrania. Niech to będzie po prostu niespodzianka, tak mi się wydaje. Będzie fajniej. Mogę tylko powiedzieć, że na pewno warto wziąć udział w tym konkursie. I tyle. Sam chciałbym takie coś wygrać. No dobra, to tak by to wyglądało. To ja cisnę dalej. No i widzimy się już za chwilkę przy pierwszym sygnale. Okej, ja już jestem prawie na miejscu, bo przede mną jeszcze może jakieś 300 metrów w tamtym kierunku, gdzie znalazłem tą monetkę, ale postanowiłem, że będę sobie już spacerkiem szedł i coś tam szukał pomału. Także zabieram plecak ze sobą i lecimy z tym. Troszkę mnie ten wiatr przeraża. Niby słoneczko wychodzi, ale wiatr się taki zbiera czasami, że drzewa tutaj tańczą nade mną. Także no jest tak średnio, bym powiedział. O, ledwo co zacząłem. Co tutaj mamy? 78.
Niby sygnał jakiś stabilny, ale na osi ta linia coś tutaj tak nie może się za bardzo zdecydować, czy to kolor, czy nie. Oj, coś tam chyba jest. Chyba coś tu poczułem. Tak jest. Już coś tu powinno być na wierzchu. A może włączmy Pimpkowi głos. O. I proszę bardzo, jest scyzoryk. O kurde, stary będzie. I to nieźle stary. No proszę. Jaka znajdeczka na początek. Myślę troszkę się tutaj pomiędzy tymi drzewkami poprzeciskać. Jak ten ninja. A jak widzicie, tych drzewek jest tu trochę. Także będę sobie tutaj takim slalomem śmigał. Dzisiaj co prawda miałem używać programu, który polecił mi Odyn, którego serdecznie pozdrawiam. I dzięki jeszcze raz za podpowiedź. Oczywiście skorzystam z tego. Znaczy już w sumie skorzystałem dzisiaj troszeczkę w tym programie Gold, tak jak mi napisał, z tymi ustawieniami, ale no coś tutaj nie mogłem jeszcze tego za bardzo jakby... Znaczy w sumie to chodzi o to, że ja tak naprawdę jestem cały czas, można powiedzieć, uczę się tego wykrywacza, bo mam go niedługo i jak do tej pory program czuły Fulltony jakoś tam przypadł mi do gustu, plus jeszcze troszeczkę sobie go tam stuningowałem. Ogólnie można powiedzieć, że jest to po prostu cały czas jakby, no jestem w fazie testów, że tak powiem. I mówię, no będę chciał na pewno skorzystać z tego programu, co właśnie Odyn mi podpowiedział. No coś tam jest. No coś małego raczej będzie. I coś w granicach 70. No teraz bardziej w granicach 60, 57. I mamy na wierzchu. I co to będzie? Jestem bardzo ciekaw. Folia raczej to nie powinna być chyba.
O, czyżby jednak folia? No jednak folia. Ale tak zwinięta była. Trudno się mówi. I lecimy dalej. No i mamy sygnałek. Spoko drzewko. 74. Coś pociutko będzie. O. Kulka. No. Zwykła ołowiana kulka. Szału nie ma jakby. Ale w sumie lepsza taka kulka niż na przykład odłamek czy łuska. Chociaż tak naprawdę to wszystko można by do jednej szuflady wrzucić. 83. O, proszę bardzo, kluczyk. Klucz do szczęścia. No, taki ładny oto kluczyk. Może gdzieś zaraz będzie skrzynka pełna złota i właśnie od niej jest ten kluczyk. O, to jakie fajne drzewko. Oczywiście nie omieszkam sprawdzić, że ostatnio koło takiego właśnie drzewa wpadła ta monetka rzymska, a tu 8,2. No proszę, proszę. No takie stabilne 8,2. Kurde, i koło drzewa, no. Że jakby to było sreberko, to dzisiaj będę chodził przy każdym takim drzewie. I to tak solidnie. Tu jest czegoś więcej. Teraz pytanie tylko, czego? Mam nadzieję, że nie łusek. Uff. Pimpek się urwał z uwięzi. A jednak. A jednak łuska. No i wygląda na to, że tu będzie ich więcej. Słabo teraz tu widzę.
Tu będzie jeszcze jedna. I tu też będzie. Ale dobra, wykopiemy powiedzmy jeszcze tu. Jeśli to będzie łuska, a na 99% będzie, to zresztą sobie dam już spokój. Tak, już widzę. Wyskoczyła. Tu będzie jeszcze kilka łusek. I sobie to po prostu odpuszczę. Ze cztery jeszcze tu leżą. Także idę dalej, o. I tu też taki sam sygnałek. I po dłuższej przerwie 81, ale tak szpuciutko. Nie wiem, czy już tam mi czasami nie widziałem łuseczki. O, jednak dobrze widziałem. Ślepaczek. Aj. Sygnałek 71. Co by to nie była łuska, to będzie fajnie. O, co my tu mamy? Myślałem, że to plomba przez chwilkę, ale już chyba wiem, co to jest. Spłonka od naboju. No. 79. A znów była dłuższa przerwa z sygnałami. No chodzę już półtorej godzinki jakieś. Sami widzicie, jakie na razie efekty. Bez szału. Ale tak to już jest. O. Coś tam większego jest. Może jaka podkówka? Tutaj lubiały też wpadać podkówki. O. No i proszę. Wykrakałem. Jest podkówka. I to faktycznie taka podkówka malutka.
Tu była uszkodzona, widać. No cóż, czyli jest podkówka, na szczęście. Teraz nic, tylko czekać na to szczęście. Albo... A w sumie to teraz zrobię sobie chwilkę przerwy. Coś tam się posilić, napić. Dobra, trzeba zdjąć ten cały majdan, co mam na sobie. Trochę to waży, jakby nie patrzeć, cały ten sprzęt, co tutaj ze sobą zawsze taszczę. Kurde, nie wiem co ja to... Leżałem z tym plecakiem. <laughs> No, także chwilka przerwy, a was zapraszam na krótką wstaweczkę. 85. O. I jeszcze wpada do kolekcji pocisk. I cyk. Widać, nie trafił w nic. Calutki. Ale tak czy siak, to tylko pocisk. Myślę, że jeszcze tak z pół godzinki pochodzę i będę się zbierał, bo jeszcze czeka mnie montaż filmiku dziś. Pewnie do późnej nocy. A mamy wpół do czwartej, także akurat myślę do tej czwartej pochodzę. I tyle. To i tak będzie no jakieś 3,5 godzinki. 60, takie stabilne 60.
I już tu gdzieś jest. O! Aj, kurde, już myślałem, że monetka. A to guzik. Stary na pewno. Taki golasek. Chyba że jeszcze w domu go dobrze umyję i coś wyjdzie. Ale wątpię. Dobra, to jest guziczek. I lecimy dalej. 75. Zaraz przy drodze. No i mamy na wierzchu. Czy znów się uda bez pimpka znaleźć? Ech, pomóż, pimpek. Nie bądź taki. O, o. Jest. <laughs> Jest monetka. W końcu wyczekana, kurde. Tak długo, już widzę, co to jest. Złoto Weimaru. 5 feningów chyba. Mógłby być jeszcze fajny stan. O, o. Ach, coś dzisiaj mi to... Teraz szczoteczkę urwałem, wcześniej pimpka. Z wrażenia. Delikatnie. Już widzę, jaka jest literka F. Będę musiał sprawdzić z mojej ściągi. No i od razu pozdrawiam panią Anię Bogucką, bo to właśnie dzięki niej tą ściągę mam. Także sprawdzę sobie i wy już będziecie mieli napisane. No. Gitarka. W końcu coś się ruszyło, bo już pomalutku dziś traciłem nadzieję na dzisiaj. A tu cyk, niespodzianeczka. Yeah. To wskakuj sobie do torby. Powiem wam szczerze, że właśnie teraz przyszło mi do głowy, jakie będzie hasło konkursowe. <laughs> Właśnie w tym momencie mi przyszło do głowy w związku z tą monetką.
No i jest sygnałek. Szczerze mówiąc, trochę się nachodziłem za tym sygnałem, bo cisza była. Ale no sygnałek 50, czyli pewnie folia. Z 20 minut chyba łaziłem i kurde nic, nic, cisza. Ale to chyba będzie folijka. Co by to nie było, to będzie na pewno ostatni sygnał. Co to jest? Za małe dziadostwo. Jakiś tam odłamek czy coś. Powiedzmy, że tak. Tam jeszcze coś jest. I to teraz tak na 80 bije. Albo coś jest tak głęboko, albo coś jest znów tak malutkiego. Aha. Czyli ciutkę głębiej coś tu jeszcze jest. O, coś tam jest. Coś mi się wydaje, że chyba znów podkówka wpadnie na koniec. Już ją mam chyba. Tak, raczej podkowa. Jeszcze na koniec taka na dobitkę kopanku. O, proszę. Nie podkowa. Się ułamało kawałek. Niechcący. Ale mamy co? Ciekawa sprawa, bo może to być sierp, ale może to też być jakaś broń. Też już kilka takich miałem, ale ten jest jeszcze taki ciutkę inny ma kształt. W każdym bądź razie no, ciekawa znajdka. I myślę, że będzie miała też swoje lata. A nawet po stanie, w jakim jest, kto wie, czy to nawet nie będzie też jakieś średniowiecze. Dobra. Dziursko, jak nie wiem.
Okej. To ja myślę, że tutaj już mogę się pakować. No pochodziłem ile? No za 3,5 godzinki. Trochę się przedłużyło, bo miało być dwie. No i tak, sami widzieliście, było co było. Monetka fajna. Chociaż to, można powiedzieć, uratowała dzień. Także no, nie jest źle. I tak, ja będę uciekał. Mam nadzieję, że już słowo znaleźliście magiczne. Piszcie w komentarzu to magiczne słowo. No i za tydzień będzie losowanko. To ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się, życzę wam jeszcze miłego dzionka, czy tam wieczorka, zależy, kiedy to oglądacie. No i do następnego. Pozdrawiam i nareczka. Hej!